Cześć, tutaj Pigi. I jesteśmy właśnie na serwerze z Kamonem. Drewno to podstawa. Dobra, zabiliśmy na sukę z Kamonem zombiaka. To lecę dalej do zbierania drewna. No to będzie serwer survivalowy, będziemy zapraszać kolejne osoby i tym podobne. Ło. Creeper gdzieś tu był. Dobra, craftujemy crafting. I najpierw drewniany kilof później się przyda. Sadzonkę zasadzimy. To lag czy co? No trochę lag chyba był Kamona na drugim planie. Prawie bym nubowsko zginął przez szkieleta. Pająka między innymi zabijemy też. Głód mi spada, to będzie trzeba coś zjeść zaraz. Kilof jakieś tam obrażenia większe drzewiny zadaje. Creeper, nie wiem, czy mi tu, tu nie zwalił. No. Rozwalił mi to.
Dobra, to sobie zamurujemy tą dziurę, bo nie mam nic lepszego do zrobienia, bo ten dirt mi nie jest potrzebny. Trzeba powoli drugie drewno. Nie, no. Zombie mnie zaszedł od tyłu, dobra, muszę się mniej więcej, w którą to stronę było? Nie, muszę się do końca skapnąć, gdzie to było. Gdzieś to było przy którymś tam drzewie, ale się trochę zgubiłem tam chyba. Jak sobie znajdę specyficzne miejsce zniszczone przez creepera. Nie no, już się chyba teraz to zgubiłem. Dobra, pora na cięcie. Dobra, już wróciłem. Muszę sobie tylko poukładać ity. Dobrze. Aha. To już nas obu zabiło. I przy okazji zauważyłem, że w moją zalepioną prawie dziurę z dirta wpadł ząbek w międzyczasie z łopatą. Jakbym miał tarczę, to mógłbym podejść zawsze do tego. Dobra, plan to taki, że zombiak wyjdzie. Tak zadziała to może. I teraz musi strzelić zombiaka. Czy to się uda ten plan? Pewnie łopata nie dropnie, ale dobra. Dzień już prawie.
Nie no, zginę, no. Nie, prawie bym zwalił kolejny raz. Nie mam nic lepszego niż zjeść na razie zgniłe mięso dla regeneracji chwilowej, choć właśnie głód mi wszedł, no to... O kurczak. Nie mogłem poczekać, aż mi się głód skończy, więc to kolejny mój błąd, ale dobra. No i regeneracji to zjemy to mięso. Więcej desek teraz, dobra, teraz pora pójść do jakiejś kopalni. Albo sobie kobla zdobyć z byle jakiego źródła. No i idziemy po kobl. Oj. Niepotrzebnie to robiłem. Dobrze, już nie wiem. No tu mamy kobla trochę. Zostawiłem swój crafting jeszcze przy okazji. Dobra, to na razie wystarczy mi kobla. I trzeba dalej iść. A jednak już tu niedaleko zostawiłem swój crafting. Możemy skraftować kilka rzeczy. Pierwsze miecz, po drugie kamienny kilof, którego przełożymy tu. Tu. O, już mamy wyposażenie na przyszłość. Trzeba zacząć polować na zwierzęta. Między innymi. Coś trochę się pomyliłem w obliczeniach chyba i albo jednego kobla nie znalazłem. Dobrze.
Będzie mi starczyć potem na piecyk. Dobrze. No niestety na razie nie mam siodła, więc można zawsze z konia zabić na skórę. Niestety skóra nie wypadła, do, dostajemy się na sawannę. A więc to chyba na tyle wystarczy w tym odcinku. Na razie.